Mały Książę, czyli opowieść o małym dzieciaku, który ma dość swojej jebanej planety i decyduje się lecieć w kosmos, żeby spotkać innych debili, którzy nie mają pojęcia, co to znaczy dorosłość. Na początku Mały Książę ma dość swojego pierdolonego kwiatuszka, który non-stop się nad sobą ro, twierdząc, że jest najważniejsza. Cała jego planeta to jedna wielka scena, na której róża gra główną rolę, ale chłopak w końcu stwierdza, że nie chce tego słuchać. Rusza więc w kosmos, bo wie, że musi znaleźć coś lepszego. I trafia na bandę idiotów, którzy są jeszcze bardziej porąbani niż jego kwiat. Pierwszy spotkany debil to król. Gość rządzi samym sobą, bo na jego planecie nie ma nikogo, komu mógłby rozkazywać. To jakbyś był królem pustyni, masz tytuł, ale nie masz nic do rządzenia. Zamiast zrobić coś sensownego, ten pomylony koleś wyobraża sobie, że ma władzę nad wszystkim, nawet nad gwiazdami. Król, który ma tylko swoje ego, a reszta to fikcja. Potem spotyka próżnego. Gość jest tak zakochany w sobie, że jedyne, co robi, to patrzy na swoje odbicie w powietrzu, myśląc, że wszyscy się nim zachwycają. Sam ze sobą prowadzi rozmowy, podziwia siebie i czeka, aż ktoś mu powie, że jest najlepszy. Typowy narcyz, którego jedynym celem w życiu jest własne uwielbienie. A potem pojawia się pijak. Ten koleś pije, żeby zapomnieć, że pije. To chyba najgorsza forma autodestrukcji, jaką można sobie wyobrazić. Zamiast ogarnąć swoje życie, on woli w kółko chlać, przekonując siebie, że to mu pomoże. To prawdziwa tragedia w czystej postaci, człowiek, który nie rozumie, że jedyną rzeczą, która go zabija, jest jego własne uzależnienie. Następny to bankier, koleś, który nie widzi świata poza swoimi cholerstwem liczbami i długami. Liczy gwiazdy, jakby były jakimiś aktywami, które może kupić, sprzedać i przechować w sejfie. Tyle, że ten debil zapomina, że w prawdziwym życiu nie ma co liczyć na takie głupoty, a pieniądze nie dają szczęścia. Cała jego egzystencja to jedno wielkie pierdolone oszustwo. Potem jest latarnik. Gość, który codziennie zapala swoją latarnię, a potem ją gasi, jakby nie miał nic innego do roboty. Jest tak zajęty tą bezsensowną rutyną, że zapomniał, jak wygląda normalne życie. Na jego planecie nie ma sensu, to po prostu bezmyślna praca, która nie prowadzi do niczego. Tylko pali latarnię, ale nie ma pojęcia po co. A na koniec pojawia się geograf. Ten facet spędza całe życie na tworzeniu map, ale nigdy nie widział żadnej z rzeczy, które rysuje. Jest tak oderwany od rzeczywistości, że zapomniał, co znaczy naprawdę poznać świat. Kiedy ktoś go pyta o konkretne miejsca, mówi tylko, nie wiem, ale mam mapy. Kurwa, to jakbyś pytał o coś, a on ci odpowiedział, no to chyba na papierze będzie. I w końcu mały książę wraca na swoją planetę, bo tęskni za swoją różą. Choć niczego się nie nauczył. Zamiast ogarnąć swój pierdolony świat, wraca do tej samej chorobliwej relacji. I kurwa, zamiast postarać się zrozumieć, że życie nie polega na zamykaniu się w swojej bańce, on po prostu wraca do swojego małego, zakopanego świata. Morał z tego.
Dorośli są jebanymi debilami. Całe życie kręcą się w kółko, robiąc głupie rzeczy i przekonując siebie, że to ma sens. Mały książę, zamiast nauczyć się czegoś naprawdę ważnego, wraca do tego samego jebaniuteńkiego problemu. Życie to nie powrót do tego, co znasz, tylko wyjście z tego bałaganu. Ale on wraca do swojej róży, jakby to miało coś zmienić. A to nie zmienia nic.